Kiedy otwierasz oczy o świcie i pierwsze światło delikatnie prześlizguje się przez zasłony, zanim zdążysz pomyśleć o budziku, kalendarzu czy wiadomościach, wstrzymaj oddech i pozwól ciszy przemówić. W tej porannej ciszy, w tej chwili, która jeszcze nie została dotknięta troskami dnia, jest miejsce dla gościa niezwykłego, dla Ducha Świętego, który pragnie napełnić twoje serce tak cicho, jak rosa osiada na płatkach róży. Gdy zrobisz mu przestrzeń, zjawia się bez pośpiechu, zawsze gotów, lecz nigdy nachalny. Wchodzisz wtedy w tajemnicę poranka, w kluczowy moment, który może nadać ton każdej minucie, godzinie i spotkaniu, jakie cię czekają. Wyobraź sobie swój oddech, wdech i wydech jako pierwszy dialog dnia. Wciągasz świeże powietrze, a z nim zaproszenie. Duchu Święty, przyjdź. Wydychasz lęk i niepewność, których nie chcesz dźwigać. Takie proste, a zarazem tak głębokie. Twoje płuca rozszerzają się i kurczą jak żywy kadzielnicowy dzwon, a każde uderzenie serca jest echem starożytnej modlitwy Kościoła. Veni Sancte Spiritus. Nikt oprócz ciebie nie musi słyszeć tych słów. Bóg słyszy nawet szept, Duch słyszy nawet myśl. W Jego obecności nie musisz składać deklaracji ani formułować nieomylnych zdań. On zna cię tak dobrze, że tam, gdzie brakuje wyrazu, On sam staje się mową. Prorokował to już święty Paweł, gdy pisał: Podobnie także Duch przychodzi z pomocą naszej słabości. Sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Że osiem dwadzieścia sześć. Dzięki tej prawdzie możesz pozwolić sobie na bycie autentycznym. Nie musisz udawać, że już wszystko masz pod kontrolą, nie musisz malować uśmiechu, kiedy w środku coś boli. Twoja szczerość jest zaproszeniem dla łaski. Kiedy przyznajesz, że bywasz zagubiony, Duch odpowiada: poprowadzę cię. Kiedy wyznajesz, że coś wydaje się zbyt trudne, On szepcze: wspólnie damy radę. I co najważniejsze, kiedy boisz się, że twoja modlitwa jest sucha, rozproszona albo uboga, właśnie wtedy otrzymujesz najpełniejszy dar wstawiennictwa. Duch nie liczy sylab ani nie ocenia stylistyki. Jego językiem jest miłość, jego akcentem miłosierdzie, jego tłumaczem sam Jezus Chrystus, który wstawia się u Ojca. Oto więc każdy poranek może stać się nowym początkiem, świeżą kartą bez plam wczorajszej winy, bez ciężaru niespełnionych planów. Gdy pierwszy raz opuszczasz ciepło kołdry, czujesz może chłód podłogi, lecz zarazem możesz poczuć ogień ducha, który ogrzewa od środka. Nie musisz szukać dowodu w nadzwyczajnych znakach, wystarczy ta cicha pewność, że nie jesteś sam. W tle może grać odgłos czajnika lub ćwierkanie wróbli, ale pośród tych zwykłych dźwięków brzmi melodia łaski.
To nie jest muzyka, którą usłyszysz uchem, to wibracja serca, które rozpoznaje Stwórcę. Jeśli wyostrzysz wewnętrzny słuch, odkryjesz, że każda zwyczajna chwila jest przejściem ku nadzwyczajnemu. Być może masz przed sobą plan dnia, spotkania, problemy finansowe, trudne decyzje zawodowe, szkołę dzieci, wizytę u lekarza. Duch Święty nie odbiera ci obowiązków i nie anuluje odpowiedzialności, ale podaje narzędzia. Pokój, który przekracza zrozumienie, mądrość, która przerasta doświadczenie i odwagę, która nie boi się kruchości. Kiedy stoisz w korku, możesz w duchu powtarzać: prowadź mnie. Kiedy otwierasz skrzynkę mailową pełną pilnych wiadomości, możesz westchnąć: natchnij mnie. Kiedy ktoś cię zrani słowem, zamiast odwetu masz szansę wybrać przebaczenie, bo duch jest jak źródło, które nie wysycha. Nie zapominaj, że on jest też twórcą twojej wyobraźni. Jeśli pragniesz rozkwitu relacji, powiesz mu swoje słowa. Jeśli piszesz, tworzysz, uczysz, wychowujesz, konsultujesz, proś o pomysły i perspektywę, jakiej sam nie widzisz. Ilekroć czujesz pustkę, otwórz ręce jak misę. Wszyscy jesteśmy naczyniami glinianymi, noszącymi skarb większy niż nasze pojęcie. Pęknięcia nie dyskwalifikują. One wydobywają blask, gdy przez rysy sączy się światło Bożej obecności. Pamiętaj, że Duch Święty zna twoją historię, każde ukryte pragnienie i każdą ranę, której jeszcze nie odważyłeś się odkryć. On nie boi się ciemności, w której możesz tkwić. Zamiast tego wchodzi tam z tobą, by rozniecić iskierkę nadziei. Gdy więc przychodzi myśl, nie dam rady, pozwól sobie dodać, no ale Duch Święty da. To nie jest ucieczka od odpowiedzialności, to współpraca z tym, który wie lepiej. Twoja wolna wola jest jak ster, a duch jest jak wiatr. Bez wiatru łódź stoi w miejscu, bez steru żaglówka dryfuje. Razem docieracie do celu wpisanego w Boże serce. Możesz zadać sobie pytanie, jak wygląda zaproszenie ducha w praktyce. Czasem wystarczy cicha myśl przed otwarciem oczu. Duchu Święty, bądź ze mną. Innym razem to może być chwila z Pismem Świętym, przed śniadaniem, gdy w smaku chleba przypominasz sobie o tym, który jest chlebem życia. Możesz też zapalić świecę, patrzeć na płomień i szeptać: niech Twój ogień pali wszystko, co we mnie letnie. Ważny jest nie styl, lecz serce. Bóg nie kataloguje modlitwy według długości ani retoryki. On patrzy na przestrzeń, jaką mu dajesz, i z radością poszerza granice Twoich możliwości. Jeżeli boisz się, że zabraknie Ci wytrwałości, poproś o łaskę cierpliwości. Jeżeli wstydzisz się dawnych potknięć, poproś o światło przebaczenia. Jeżeli nosisz w sobie gniew, pozwól duchowi działać jak chłodny deszcz, który gasi żar i pozostawia świeżą ziemię gotową na nowe nasiona.
On nie oczekuje od ciebie perfekcji. Pragnie szczerości. Chociaż zna przyszłość, daje ci wolność odpowiadać miłością dzień po dniu. Każdy poranek jest więc rodzajem sakramentu chwili obecnej, maleńkim teraz, w którym wieczność styka się z czasem. Może obawiasz się, że prośba skierowana do niewidzialnego gościa brzmi abstrakcyjnie w świecie zdominowanym przez ekrany i statystyki. A jednak Duch Święty działa także w tym świecie technologii, gdyż jest duchem prawdy. Kiedy scrollujesz wiadomości, słyszysz wiele głosów, ale nie każdy prowadzi do życia. Dlatego proś, naucz mnie rozpoznawać Twój głos pośród zgiełku. On odpowiada subtelnymi natchnieniami, odczuciem pokoju, gdy trzeba podjąć decyzję, niespodziewaną myślą, która rozświetla problem, cichą pewnością, że warto być wiernym nawet w małych sprawach. Zauważ, że Duch Święty uczy cię też doceniać piękno codzienności. Poranna kawa może smakować inaczej, gdy pijesz ją z wdzięcznością. Droga do pracy staje się świątynią ciszy, kiedy włączasz serce w uwielbienie zamiast w niepokój. Nawet frustracje są okazją do wzrostu, bo z każdą próbą rośnie twoja zdolność ufania, że Bóg przemienia dobro powoli, lecz nieodwołalnie. Są chwile, kiedy nie rozumiesz planu, ale Duch Święty przypomina, że nie musisz widzieć całej mapy, by zrobić kolejny krok. Myśl o nim jako oddechu twojej duszy. Tak jak ciało nie może funkcjonować bez tlenu, tak duch ludzki więdnie bez Ducha Bożego. Możesz żyć, lecz nie będziesz żywy pełnią życia, jeśli zabraknie w tobie przestrzeni dla tego boskiego tchu. Z tego powodu warto zaczynać każdy dzień od aktu zaufania. Oddaję ci początek dnia, poprowadź mnie do końca. Kiedy powierzysz Bogu pierwszy akord poranka, harmonizuje on resztę melodii. A jeśli pojawi się fałsz, Duch Święty łagodnie dostraja twoje serce, by znowu brzmiało w zgodzie z miłością. Nie wahaj się też dziękować. Dziękczynienie jest jak otwarcie okna w duszy. Świeże powietrze łaski wpada z taką siłą, że nie ma już miejsca na cienie. Podziękuj za oddech, za bicie serca, za rodzinę lub przyjaciół, za lekcje ukryte w trudnościach. Podziękuj nawet za słabość, bo ona prowadzi cię do tego, który jest mocny. Duch Święty zamienia twoje nie mogę w wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. W miarę jak rośnie wdzięczność, maleje strach. Serce, które dziękuje, odzyskuje wzrok. Zaczyna dostrzegać cuda, które wcześniej uważało za przypadek. Jeśli przyjdzie wieczór i będziesz czuł, że coś poszło nie tak, wróć do porannego gestu zaproszenia. Powiedz: Duchu Święty, pokaż mi, gdzie zboczyłem. Otrzymasz nie potępienie, lecz światło, które odsłania lekcję. Kiedyś zrozumiesz, że Bóg potrafi pisać prosto nawet po krzywych liniach twojej historii. A Duch Święty jest kaligrafem łaski.
Każda scena ma sens w większej opowieści, której autorem jest miłość. Otoczony taką obecnością wchodzisz w dzień, który czeka, byś go przeżył. Niech każdy dzień dobry będzie przedłużeniem porannej modlitwy, a każde wyzwanie okazją, by odkryć nową twarz Boga. Świat potrzebuje ludzi napełnionych duchem, spokojnych pośrodku chaosu, odważnych w cieniu niepewności, hojnych, gdy inni liczą tylko koszty. Poprzez ciebie On chce dotknąć innych serc. Stań się więc naczyniem błogosławieństwa. Kiedy będziesz się zastanawiać, czy to ma sens, przypomnij sobie. To nie ty jesteś źródłem, jesteś kanałem. Strumień łaski płynie, dopóki nie zablokujesz go brakiem wiary. Dlatego dziś, zanim zacznie się zwykły rytm obowiązków, zatrzymaj się na tej prostej prośbie. Przyjdź, Duchu Święty. Niech stanie się ona pulsującą nicią, która łączy początek i koniec każdego dnia. Niech rozświetla ciemne zakamarki myśli i łagodzi ostre krawędzie emocji. Niech sprawi, że zwykłe stanie się święte, a małe, wielkie w oczach Boga. Wtedy odkryjesz, że nie ma przypadkowych chwil, bo każda jest tkana przez ręce Ojca, który patrzy z miłością, gdy Jego duch tchnie w twoje serce życie pełne pokoju, radości i niegasnącej nadziei. A kiedy poranek już w pełni rozbudził świat, gdy pierwsze promienie słońca rozlały się po dachach i ulicach, możesz zrobić kolejny krok, równie świadomy, równie cichy. Weź do ręki te sprawy, które odkładasz od tygodni, niewysłany list z przeprosinami, odłożoną na bok rozmowę o pojednaniu, niezapłakaną łzę po kimś, kogo straciłeś. Duch Święty nie przechodzi obojętnie obok twoich ran. On przykuca obok ciebie, patrzy w oczy i szepce: zacznijmy razem. W tej sposobności tkwi tajemnica, której często nie dostrzegamy. Uzdrowienie rodzi się, gdy wyciągasz serce, a nie gdy ukrywasz je za pancerzem samowystarczalności. Przypomnij sobie, jak Jezus patrzył na tłumy zmęczonych ludzi i nie widział w nich tłumu, lecz osoby. Tak samo teraz Duch Święty patrzy na ciebie po imieniu. Widzi trud, którego nikt inny nie zrozumie i słyszy krzyk, którego nie odważysz się wypowiedzieć. W Jego obecności odkrywasz, że modlitwa nie jest tylko słowem, jest oddechem, łzą, spojrzeniem, westchnieniem, czasem milczeniem tak głębokim, że aż drży w nim cała prawda o tobie. I właśnie w tym milczeniu słychać serce Boga bijące dla swoich dzieci. Pozwól więc, aby twoje poranki nabrały nowego rytmu. Niech to będzie rytuał wolności, a nie obowiązku. Wstań, otwórz okno, zanim jeszcze otworzysz ekran telefonu. Wpuść światło do pokoju i do duszy. Wypowiedz szept. Duchu Święty, zapraszam Cię do każdej komnaty mojego serca.
Może brzmi to zbyt prosto, ale proste słowa bywają najgłębsze. Bóg posługuje się prostotą, bo właśnie w niej objawia się prawda. Gdy wyjdziesz do ludzi, pamiętaj, że niosą oni własne niedokończone historie. Ktoś może rzucić cierpkie słowo, bo sam dźwiga ukryty ciężar. Ktoś inny może zniknąć w tłumie, bo pragnie, by choć raz ktoś zapytał, jak się naprawdę czujesz? Duch Święty dodaje ci wrażliwości, byś wyczuł te niewidzialne pęknięcia i nie odpowiedział zranieniem na zranienie. Zamiast tego możesz podarować spojrzenie, które nie ocenia, gest, który nie żąda natychmiastowego zwrotu, uwagę, która leczy. Takie drobne chwile tworzą mozaikę Królestwa Bożego na ziemi. Zrozum także, że Duch uczy cierpliwości wobec procesu. Nasza epoka przyspiesza wszystko, podpowiada natychmiastowe wyniki, ale miłość wzrasta w tempie drzew. Musisz ją podlewać, kiedy gałęzie jeszcze nie dają cienia. Jeśli w twoim życiu jest obszar, w którym wciąż nie widzisz owocu, nie rezygnuj przed czasem. Módl się o pokorę rolnika. Pielęgnuj glebę, usuwaj chwasty, a wzrost pozostaw duchowi. On zna właściwy sezon dla każdego nasiona. Bywa też, że najtrudniej jest przebaczyć sobie. Nocą powraca echo dawnych błędów i wymawia jedno oskarżające słowo gdyby. Gdybyś wtedy nie powiedział tamtych słów. Gdybyś dokonał innego wyboru. Gdybyś był silniejszy. W takich chwilach pozwól, by Duch Święty był jak światło poranka wpadające przez uchylone drzwi. Nie zatrzaskuj ich lękiem przed własną przeszłością. Otwórz, a zobaczysz, że Chrystus już czeka na progu z przebaczeniem, które jest większe niż każdy twój grzech. On nie cofa historii, lecz przemienia ją, splatając porażki w węzły łaski. Dla wielu ludzi największym ciężarem nie są zewnętrzne trudności, lecz wewnętrzne słowa. Nie jestem dość dobry, nie zasługuję. Duch Święty odpowiada na te kłamstwa prawdą Ewangelii. Jesteś umiłowany odwieczną miłością, wybrany i powołany po imieniu. Ta prawda nie jest teorią teologiczną, jest rzeczywistością, która ma moc przenikać codzienność. Kiedy dzielisz się tą prawdą z innymi, stajesz się jak latarnia morska na wzburzonym morzu. Nie zmieniasz pogody, ale wskazujesz kierunek. Pomyśl także o swojej pracy, niezależnie czy to biuro, warsztat, sala lekcyjna, dom z maleńkim dzieckiem, czy oparte na samotnej twórczości biurko. Duch Święty pragnie wnieść tam kulturę nieba. Jeśli tworzysz, niech On będzie inspiracją. Jeśli służysz klientom, niech On będzie cierpliwością. Jeśli negocjujesz, niech On będzie mądrością. Jeśli uczysz, niech On będzie światłem. Jeśli opiekujesz się kimś chorym, niech On będzie pociechą. Wtedy praca przestaje być tylko sposobem na utrzymanie, staje się przestrzenią objawienia dobra.
Nie zapominaj o ciele. Ono również jest świątynią ducha. Kiedy karmisz je zdrowym jedzeniem, dbasz o sen i ruch, okazujesz szacunek dla daru życia. Świętość nie oznacza pogardy dla materii, lecz przenikanie materii obecnością Boga. Jeśli w biegu dnia brakuje ci oddechu, zatrzymaj się, rozprostuj plecy i zrób głęboki wdech, jakbyś przyjmował ducha tchnącego nowe siły w twoje komórki. Wieczorem, zanim sen otuli cię ciszą, wróć myślą do porannego zaproszenia. Zadaj sobie trzy proste pytania. Gdzie dzisiaj doświadczyłem pokoju? Gdzie duch dawał mi wewnętrzne przynaglenie do dobra? Gdzie moje serce zamknęło się ze strachu? Nie po to, by się oskarżać, lecz by zobaczyć mapę Bożej obecności. Gdy rozpoznasz chwilę łaski, podziękuj. Gdy odkryjesz miejsca, w których zabrakło zaufania, oddaj je miłości, która nie zna granic. Jeśli od dawna próbujesz modlić się regularnie i wciąż ci nie wychodzi, zacznij od minuty. Nie od godziny, ale od jednej minuty świadomej obecności przed Bogiem. Potem dwie, trzy, nie liczy się liczba wypowiedzianych słów, lecz otwarte serce. Duch Święty sam podpowie rytm. Czasem to będzie modlitwa w drodze, czasem w kuchni przy zlewie, czasem przy łóżku dziecka. Najpiękniejszą liturgią jest życie, które pozwala Bogu działać w każdej sekundzie. Zwróć uwagę, że On kocha wspólnotę. Chrześcijaństwo nie jest solo, to symfonia wielu głosów. Jeśli możesz, znajdź ludzi, z którymi będziesz dzielić się wiarą. Nie chodzi o doskonałych świętych, lecz o braci i siostry, którzy jak ty uczą się ufać. Razem śpiewajcie, razem płaczcie, razem dziękujcie. Gdzie dwa albo trzej gromadzą się w imię Jezusa, tam Duch staje pośrodku jak ognisko, wokół którego można się ogrzać. Czasem życie w duchu oznacza zgodę na przełom, który burzy utarte schematy. Może to przeprowadzka, zmiana pracy, decyzja o przebaczeniu komuś, kto nie prosi. Duch nie narzuca drogi, lecz zaprasza do odwagi. W adwentowych i wielkanocnych liturgiach Kościół śpiewa Rorate Caeli, spuśćcie rosę niebiosa. Ta rosa jest znakiem łagodnej, lecz potężnej odnowy. Podobnie działanie ducha spływa cicho jak krople, a jednak zmienia krajobraz nie do poznania. Jeżeli przychodzą chwile oschłości, kiedy modlitwa wydaje się pustym echem, nie uciekaj. Wierność w suszy otwiera ziemię na późniejszy deszcz. Bóg nie obiecał stałego uniesienia, obiecał stałą obecność. Wierność rodzi perły, które dojrzewają w ciemności. Po jakimś czasie odkryjesz, że tam, gdzie wydawało się, iż nic nie rośnie, wyrósł najgłębszy korzeń.
Popatrz również na świat zraniony niesprawiedliwością. Duch Święty jest duchem pokoju, ale nie jest duchem bierności. On wzbudza pragnienie sprawiedliwości, podsuwa kroki pojednania, inspiruje do konkretnych czynów miłosierdzia. Gdy słyszysz o wojnach, przemocy, głodzie, pytaj, co mogę zrobić w moim małym zasięgu? Może to gest solidarności, modlitwa postna, dar finansowy, a może odważne słowo w obronie skrzywdzonych. Miłość w działaniu ma setki form, a Duch daje każdemu talent na miarę powierzonej misji. Warto pamiętać, że Duch Święty posługuje się także Twoją historią. Te epizody, które uważałeś za stracone, mogą stać się pomostem dla kogoś innego. Twoja słabość może być wskazówką nadziei dla czyjejś jeszcze świeżej rany. Nie chowaj więc świadectwa o tym, jak Bóg cię podniósł. Opowiadaj nie dla własnej chwały, lecz dla chwały tego, który potrafi zamieniać ciemność w świt. Możesz zadać pytanie, skąd będę wiedział, że to głos Ducha, a nie mój własny wymysł? Odpowiedź brzmi, po owocach. Jeśli myśl rodzi w tobie pokój, cierpliwość, dobroć, czystość intencji, to znak, że pochodzi z góry. Jeśli rodzi zamęt, niepokój, pychę, prawdopodobnie mieści się w granicach ludzkich czy nawet nieludzkich podszeptów. Z czasem serce nabiera wrażliwości i rozpoznaje Boży akcent tak, jak dziecko rozpoznaje głos matki w tłumie. Zdarza się, że duch prowadzi przez pustynię, bo na pustyni słyszy się najgłośniejszy szept Boga. Tam, gdzie znikają rozpraszacze, zostaje nagie pragnienie. Nie bój się tej ciszy. Przyjmij ją jak Bożą szkołę. Izrael przechodził pustynię czterdzieści lat. Jezus pościł czterdzieści dni, a ty możesz przejść własny, krótszy czy dłuższy odcinek. Po drugiej stronie czeka ziemia obiecana, której smak poznasz tylko wtedy, gdy wyjdziesz z Egiptu. Kiedyś przyjdzie dzień, w którym spojrzysz wstecz i zobaczysz piękny wzór utworzony z chwil błyszczących i momentów szarych. Wszystko splata się w całun łaski. Może nie zrozumiesz do końca, jak Duch to zrobił, ale będziesz wiedział, że był przy tobie od pierwszego zaproszenia o świcie, aż po ostatnie amen szeptane przy zmrużonych powiekach. To właśnie jest przygoda wiary, pozwolić się poprowadzić mieszkańcowi serca, który zna najlepiej drogę do domu Ojca. Stań na chwilę w ciszy i wyobraź sobie, że trzymasz w dłoniach nasiono. Jest małe, kruche, zdolne z pozoru tylko do bezruchu. Ale w tym drobnym ziarnie ukryty jest las, którego jeszcze nie widać. Tysiące liści poruszanych wiatrem, zapach żywicznej kory, śpiew ptaków na gałęziach.
Tak samo Duch Święty zasiewa dzisiaj w tobie słowo życia. Może wydaje się niewielkie, ale nosi możliwość przemiany większej niż potrafisz sobie wyobrazić. Twoim zadaniem jest oddać Mu początek każdego dnia, podlewać zaufaniem i czekać w cierpliwości. Resztę wykona On. Łagodnie, wytrwale, z miłością bez kresu. A gdy przyjdzie czas żniwa, zdziwisz się, jak wielki las wyrósł z zaproszenia wyszeptanego o świcie: przyjdź, Duchu Święty. Skoro dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że jesteś inny niż wszyscy. Zasubskrybuj więc kanał i napisz, skąd oglądasz ten film. Do zobaczenia.